Wejdziemy, widzowie. Wejdziemy na jego Discorda, Cypriana. Kurwa, sarny, te koty czy kury? Koty. Kurwa mać. Jak to teraz zrobić? Naleśniki. A nie, nie naleśniki. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. To zaryzykuję, wezmę to. Kurwa, też nie. Kury, kury. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No kurwa mać! Sarny.
Żółwie odliczają. Raz, dwa, trzy, cztery. Żółwie. Drugich takich nie ma. Żółwie. Pozna nasz świat. Przy braci brat.
Raz, dwa, trzy, cztery! Ninja, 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 teraz!
Wojownicze żółwie ninja.
D O B R Y K O L E G A.
Jeden złoty.
Dawid, z całego serduszka chciałbym cię przeprosić, powatrzam, chciałbym cię przeprosić, miałem konto prywatne na Steam, ale już się poprawiłem, więc proszę odblokuj mnie, jestem widzem od serduszka, to mój profil Steam miliard pięćset dwadzieścia dwa miliony siedemset siedemnaście tysięcy trzysta sześćdziesiąt dwa.
Kurwa, co to jest? Głupie znaki. O, dołączyłem. Nareszcie. Aha, data urodzenia. Szósty kwiecień A, zbanowali mnie! Zbanowali mnie! Zbanowali mnie w Discordzie, dobra, jebać ich. Ostatni raz chodzę, jeśli teraz mnie zbanują, to... Ta, zbanowali mnie w Discordzie, zbanowali mnie w Discordzie. Jebane, dobra, chuj im w dupę. Chuj w dupę temu mikrocypkowi, a ty mnie zbanowali w Discordzie. Zbanowali mnie w Discordzie, chuj im w dupę.